Na początku listopada w Centrum Edukacji i Promocji Regionu otwarto kolejny obiekt upamiętniający polskich emigrantów. Był to Dom Powstańca Polskiego, rekonstrukcja drewnianego domu z tureckiej miejscowości Polonezköy, zwanej przez Polaków Adampolem. Pomysł zrodził się niespełna rok temu i początkowo wydawał się mało realny.
U nas wioska to każdym nie wierzy, że jak takie możliwość taki dom budować, taki jak można nosić tyle kilometrów, tyle belki i kamienie i nie uwierzyliśmy, ale daliśmy swoją mamę starszego i potem zapraszali, tutaj byliśmy, patrzyliśmy, jest, co daliśmy, jest już układano taki domek i jesteśmy w szoku, bo to jest niemożliwe, identyczne tak samo jak cioci Zosi dom i jesteśmy bardzo szczęśliwi.
Ale mam dobrego cieślę Huberta, który ze mną był u was w Turcji. Ja po prostu patrzałem, mówiłem, to zrób tak, to tak, to tak. Nie było planów tego domu. Zrobiliśmy tak z pamięci, ściana, kartka i... Nie? Później zobaczyliśmy, że no przede wszystkim dom musiał być podobny do domu z Adampolu. Ale jak już mieliśmy okna i drzwi oryginalne, to była prosta piłka.
Większość elementów budowanego w Szymbarku domu pochodzi z najstarszych adampolskich domów powstałych w połowie XIX wieku. Budulcem był popularny w Turcji kasztanowiec, a brakujące elementy uzupełniono polskim drewnem tego gatunku. Fundamenty domu ozdabiają pamiątkowe kamienie przywiezione z kilkunastu zagród zasłużonych rodzin Adampola. Budowa trwała na terenie Szymbarskiego Centrum przez kilka letnich miesięcy.
Wspaniały pomysł. Gratuluję panu Danielowi Czapiewskiemu, bo zrobił kawał dobrej, patriotycznej roboty, ma gorące polskie serce. Z naszej strony posiadamy dokumenty, przyślemy tutaj. I jako ciekawostkę państwu powiem, że jest to jedyne miejsce w Polsce, które no, będzie takim, już jest centrum adampolskim, no i w miarę napływania dokumentów myślę, że archiwa będą się powiększać w Szymbarku.
Uroczystość rozpoczęła się odegraniem hymnów tureckiego, polskiego i kaszubskiego. Następnie odsłonięto tablicę upamiętniającą polskich emigrantów. Uroczystego otwarcia domu, podobnie jak poprzednich tego typu obiektów, dokonał prezydent Lech Wałęsa.
3, 4.
Każdy swój kawałek bierze.
Żeby więcej wziąć.
Na tablicy jest napisane, to dar Polaków, potomków polskich osadników wojskowych. Brawa! Brawa dla pana Lesława Ryżego,
My pójdziemy zobaczyć teraz, bo oni jeszcze, Adampolanie, jeszcze muszą tam
wójta Adampola już dosyć dawnych, odległych latach. Proszę Państwa, Daniel Ochocki, Denis Nowicki, małżonka, pan Lesław Ryży, Antoni Dochoda, prosimy również bardzo serdecznie. Panie Antoni, prosimy jeszcze generała, który również jest z nami tutaj w pobliżu. Prosimy bardzo, panie generale, podejść także. Tak, panie generale, dobrze. Tak? To jest bardzo istotny akt. Panie generale, właśnie również niechaj będzie to tak w pełni.
Ktoś musi dać komendę, uwaga!
Komenda właśnie, niechaj to będzie komenda, po wojskowemu, przecinamy wstęgę. Brawo, brawo, gorąco to przed chwilą pierwsza wstęga, teraz druga wstęga i w tym momencie możemy powiedzieć, że dom z Adampola jest otwarty.
Otwarciu domu towarzyszyło odsłonięcie tablic związanych z historią Adampola oraz współpracą polsko-turecką. Upamiętniono przywódców Polski i Turcji, którzy w 1923 roku patronowali traktatowi o przyjaźni obu tych państw, Józefa Piłsudskiego i Mustafy Kemala Ataturka. Są również tablice poświęcone osobom zasłużonym dla Adampola, Adamowi Czartoryskiemu, z którego inspiracji Adampol założono, Ludwice Czajkowskiej, współzałożycielce wsi, oraz Adamowi Mickiewiczowi, duchowemu przywódcy Polaków w czasie niewoli. Szereg tablic jest poświęconych zapomnianym generałom polskiego pochodzenia w służbie Imperium Osmańskiego. Są to Michał Czajkowski, Antoni Iliński, Konstanty Bożencki, Józef Bem, Władysław Kościelski, Feliks Breański, Władysław Czajkowski, Władysław Zamojski, Ludwik Bystrzonowski, Józef Smoliński, Bej Rustem Dobrowolski, Nadir Gajewski, Seweryn Bieliński, Mahmud Hamdi.
My się jeszcze nadal czujemy się Polakami i dla nas to jest bardzo wielkie wrażenie, że możemy tutaj odwiedzić nasz kraj. No, jesteśmy z tego dumni, że jesteśmy właśnie polskiego pochodzenia Polakami.
Bir kere bu şeyin, yani Polonezköy evi gerçekten çok güzel ve otantik bir şekilde yapılmış.
Myślę, że ta rekonstrukcja symbolizuje autentyczny dom z Adampola, a równocześnie przyjacielskie relacje między Polakami a Turkami.
Çok ben ondan etkilendim. 2000 kilometre Türkiye'ye gitmeye gerek yok. Burada bir örneğini görüyorsunuz.
2000 kilometrów od Istambułu, na Kaszubach, można znaleźć kawałek Turcji.
Ve Kaşup bölgesinde de dostluğumuzun bir nişanesi.
Honorowi goście pozostawili odciski swoich dłoni oraz podpisy.
Bardzo szybko schnie.
Już.
Ale przycisnąć, panie prezydencie, mocniej.
Przyciskaj, przyciskaj.
Mocniej, mocniej, weź tam popraw, o tak, tak.
Dobra, dobra, pan prezydent, dobrze. Dobra, już Nie, dobra, już jest.
Tak trzymać chwilę.
Odciski dłoni będzie można oglądać w dworku z Adampola pośród innych pamiątek i archiwaliów. Taki symbol to już w Szymbarku tradycja. Podczas uroczystości posadzono również kasztanowce nawiązujące do materiału, z którego budowany był adampolski dom. Otwarciu domu towarzyszyła uroczystość w hali promocji regionu, w trakcie której wysłuchaliśmy koncertu pieśni patriotycznych oraz przemówienia prezydenta Lecha Wałęsy.
Nam jest dane zamknąć tą epokę wielkich nieszczęść, podziału, granic, konfrontacji. Otworzyć jednocześnie epokę intelektu, informacji, globalizacji. Wydaje się, że już nie będą się zdarzać podobne powstania. Ale nie dlatego, że wyciągnęliśmy wnioski, te dobre, tylko dlatego, że rozwój technologii udowadnia, że interes już nie jest w bijatykach, w powstaniach, w zniewoleniu, a interes jest w intelekcie, w wykorzystaniu technologii. I znów, nie wymądrzając się, musimy nauczyć się, za przykładem Czapiewskiego, widzieć te nowe czasy i cieszyć się, że to my, nam się to zdarzyło, ale nie zapominać jednocześnie, ile to kosztowało.
Wręczono również nagrody, bursztynowe drzewo oraz pieczęci Adampola.
Generała Dariusza Wrońskiego, dowódcę 25. Brygady Kawalerii Powietrznej, za wnoszenie kultury i szyku do życia codziennego, za wspieranie uroczystości patriotycznych, za umiejętne łączenie altruizmu z żołnierską posługą.
Brawo. Chcę powiedzieć, że pan generał jest teraz dowódcą wojsk mobilnych, aeromobilnych i tak powiem szczerze, Darek, jak latałeś nad nami 10 lat temu, to było dużo mniej, nic nie było praktycznie. A dzisiaj przy współpracy pięknej, można powiedzieć, że w dużym sensie ten dom z Adampola dzięki panu generałowi tu trafił. Bo z kim przystajesz, takim się stajesz. Jednak to wojsko mi mocno zaszczepiłeś i zobacz, i teraz z góry, jak będziesz latał nad nami, na pewno Szymbarka nie ominiesz. Także gratuluję, cieszymy się, panie generale. I jestem wzruszony i cieszę się.